Jeżeli używasz tych perfum, musisz to usłyszeć. Bo albo robisz mega błąd, albo...
Paco Rabanne Phantom. Serio wydałeś czterysta złotych na perfumy, które wyglądają jak zabawka z Kinder Niespodzianki? Farma w Club Nuit Intense Man. No, pachnie jak Creed Aventus, ale po ostrym melanżu i pięciu litrach wódki. Dior Homme Intense to perfumy dla gościa, który ma bogatą kolekcję win, a na jego ulubione to Carlo Rossi. Lattafa Asad. Noszenie Asada to jak kupienie Rolexa na AliExpress. Daleka wygląda dobrze. Tom Ford Tobacco Vanille. Mówisz, że jest to zapach dla prawdziwych koneserów, gdzie wszyscy wiedzą, że twoja kolekcja perfum to trzy flakony, z czego dwa to tanie Araby.
Bo nie wytrzymam zaraz!
Rasasi Hawas. Noszenie Hawasa latem to jak pisanie na Tinderze hej, co tam. Myślisz, że to zrobi robotę. Stronger With You. Chciałeś być uwodzicielski, ale pachniesz jak ciastko świąteczne. A jeśli myślisz, że to koniec, to
To się kurwa grubo pomyliłeś.
bo to dopiero początek. Komentuj, jeżeli chcesz część trzecią. I wyjmujemy kija z dupy. To tylko satyra. Sam noszę większość tych perfum.
Spraw. W Parlamencie Europejskim.
Ma pan dowód? Ma pan dowód?